Bajkowemu wydarzeniu towarzyszyła nie tylko piękna pogoda, ale przede wszystkim wspaniała rodzinna atmosfera. Zgromadzeni w samym sercu miasta goście mogli przysłuchiwać się czytanym bajkom, a najmłodsi uczestnicy festynu z wielką ochotą brali udział w prowadzonych dla nich konkursach. Krzewienie kultury kaszubskiej poprzez czytanie bajek oraz wspólną zabawę to nadrzędny cel kaszubskiego bajania.
Wypromować kaszubskie bajki, legendy, podania, aby dzieci już od najmłodszych lat mogły zapoznać się z dziedzictwem kulturalnym Kaszub, ale również mamy na celu kampanię zachęcającą, podnoszącą rolę, wiedzę wśród ludzi w społeczeństwie o roli czytania dzieciom. Jak bardzo jest to ważne i istotne, gdyż właśnie dzieci, kiedy słuchają opowiadań, bajek, no wtedy najlepiej rozwija się ich wyobraźnia.
Na rynku miasta można było nie tylko podziwiać kaszubską literaturę, ale również ją kupić. Swoje stoiska mieli tam twórcy ludowi, rzemieślnicy oraz wydawcy. Ważnym elementem tego rodzinnego festynu była promocja dwóch publikacji dla dzieci.
Pierwsza jest to książka autorstwa Janusza Mamelskiego Mack, a druga jest to płyta CD Czy mucha ma jãzëk autorstwa Tomasza Fopki. Jest to zbiór wierszy, z wierszy takich dla dzieci, specjalnie napisanych przez autora. I to dzisiaj przede wszystkim promujemy. Są autorzy, są znane osoby, które dzisiaj czytają bajki, wiersze dzieciom ze sceny, ale oprócz tego są konkursy, są warsztaty, jest nauka tańca, kaszubskiej zumby i innych, więc no, nauczyciele mówią, że jak przyprowadzili tutaj dzisiaj swoich podopiecznych, to one cały czas są po prostu zajęte.
Festyn z roku na rok budzi coraz większe zainteresowanie. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku frekwencja będzie równie wysoka.